Siema, to KamilNaLajcie i dzisiaj sobie pogramy, jak widzicie, na fonii. Coś mi chyba paczka nie działa tych. Graficzna paczka, nie wiem, muszę to zobaczyć, ale okej. Jak widzicie, w jakiej grze jestem już na S27, więc będziecie mogli sobie zagrać. Hehehe. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Pomiń. A, dobra, zbrojownia. Pójdźmy pierwsze do zbrojowni. Trzy silniejsze. Silniejsze. To chyba w to coś oko na drogę, okej. Jak trzeba, to trzeba. Teraz blok. Nie stać nas już na nic. Jesteśmy biedacy, kurna. No wyposaż. Sobie ale tak przynajmniej będę mógł coś tam sprzedać, okej, okej. Dobrze. No witam, co tam ma samoryśkę, dobra. <coughs> Dobra. Gabinet magii. Nie, nie jestem kurna jakimś magikiem. O, czekajcie. Tak wygląda mój bohater. Poziom pierwszy. Hehehe. Dobrze, dobrze. Wszystko ładnie. Teraz tak, karczma. To ma dla mnie. No. To masz dla mnie drinkę? Po co mi? Pół mąki. Nie wiem, no. Niewypłacalny kupiec. <clears throat> O! Przyjmuję to. Dobrze. Dobrze, więc za ten czas poglądamy sobie jakichś ludzi. 50 twarzy Bartka. Aha. Aha. Dobra. Nic nie widziałem. W szoku. Aha. Siema. No nawet groźnie. Jeśli chodzi. Nie wiem o co. Na skurwiaczkami. Oto ja.
Di, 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 di. Saka, taka, taka, taka. Tupa, tupaka. Saka, taka, taka, saka, taka, ta. Dobra, tak. Karczma. Jeśli będziecie chcieli, tak, żeby te odcinki tutaj się pojawiały, napiszcie po prostu, co ile mają się pojawiać odcinki. O! Dupa wołowa. Hehehe. Patrz, ja ci zabieram. Grzyba dostałem. O, o, proszę, takie kurna rzeczy to lubię. Dobra. Taka, taka, dobra, taka, dobra. Och. Gdzie? Dobrze. Wyposaż. Plus 2 siły, okej. Siła. Zobaczmy. To trzeba, żeby tutaj zainwestować. What? Jak tu się inwestuje? Aha, bo ja mam tyle hajsu. A już się cieszyłem. Hehehe. Fajnie by było. Dobrze, dobrze, zbrojownia. Gunwo. Gunwo, gunwo. Więc teraz idziemy do karczmy. Następne zadanie. No dobrze. He, nie mam hajsu i trzeba łyszeć, prawda? Wiedziałem. Kość słoniowa. O, o, o. Posek. O, pięknie. Długo. Nie, taki słaby, dawaj mi to. Przyjmuję, okej, dobrze. Więc jeśli będziecie chcieli właśnie więcej z tego odcinków, to macie pisać. Jak nie chcecie, piszecie, że nie. Jak chcecie, to tak. Więc jeśli ci się spodobał odcinek, to daj łapkę w górę. Jeśli ci się nie spodobał, daj łapkę w górę i komentarz, czy chcesz, czy nie.
Tak to daj łapkę. Jeśli się spodobało i nie, daj łapkę w górę, komentarz. Zróbmy tak. Jeśli ci się spodobało, łapka w górę i komentarz, czy chcesz, czy nie. Jeśli ci się nie spodobało, łapka w górę, komentarz tak czy nie. Jeśli ci się spodobało i nie spodobało ci tak nie za bardzo, łapka w górę i komentarz. Tak, czy chcecie tą serię, czy nie. To już tak wcześniej już wam powiem, tak dobrze. Dobrze. Dobra. O, ciaćko, robisz tą śliną, by ja zaspasał wody. Pięknie. Hehe. Ło. Fajna liczba, 69. Pozdro dla kumatych. Dobra. Wyposaż. Napicuj się. Nic nie muszę kupować. Dobra. A to. Tu. O właśnie, czekaj, to ile kosztuje? O kurna. To. Ale się sprzeda. Dobra, dobra. I tak, jeśli chcecie jakąś inną grę, na razie nagrywam na telefonie, więc mam jakieś trudności z kompem, tam coś jest mi nie działa. Wiecie. Nie wiecie, prawda? Nie wiedziałem. Nie wiecie, nie działa mi czasami program do nagrywania. Czasami w ogóle net mi nie działa. Jakie jest moje życie? Lepsze od Petera na lajcie. Taka pierdolnia, nie? Dobra, i tak. Dobrze, karczma. Nie wiem, po co mam wyciszony telefon. Tak. Bum. O, to mało. Jaka ciota. Jaka ciota. Jaka ciocia. Jaka ciocia. Jaka z niego ciocia normalnie. Tak. Pancerza tak, ale siła 2 to jest... A to ty miałby lepszą zręczność. Ale mniej życia, no tak. Dobra, sprzedam to. Takie jest życie, trzeba wiedzieć, co robić. Sprzedaj. O ile hajs. To...
O. No. O. What the? Uuu, ładnie, ładna błyskotka. <laughs> Nie błyskotka. Ładny, ładny. Uuu. Słabe, słabe, słabe. Dobra, następna misja. Dobrze, kaczu. Dobrze, dobrze. I teraz tak. Przeczytam wam tu krótki tekst. Hej, przecinek, spacja. Ty, hej ty. Znasz te okolice? Znasz te okolice? Mam kilka ważnych zleceń i potrzebuję kogoś, kto jest stąd i ma dosyć odwagi. Znasz kogoś? Portal do piekła. Najpierw zobaczmy, co będzie się opłaca. Dobra. Dobrze. Widzicie, gdzie jesteśmy. Tak, jeśli ktoś nie wie, co to jest, ja się przynajmniej domyślam, że to są... Nie wiem, czy to są Włochy. Nie wiem, czy to czasem nie są właśnie Włochy. Tutaj mamy kogoś jakiś... Buongiorno. Buongiorno, panowie. Miałem kiedyś, znaczy niedawno, w tamtym chyba miesiącu, albo wcześniej, w mojej szkole był taki w moim wieku właśnie chłopak z Włoch. Był niby Polakiem, ale mieszkał we Włoszech. Przeczytał Pinokia w oryginale. Ciekawe, czy był krótszy, czy nie. Pewnie nie. Dobra. Opowiem wam historię. Raz sobie weszłem do takiej gry, nie? Wziąłem sobie, wziąłem misję. Patrzę. Czekam chwilę, a to nagle patrzę.
Mówię, co to jest? OMG. O mój Boże, co to ma być? Domyślam się i patrzę, a tu koniec. Dobre, nie? O ty! Chujtaju ty. W chujtaju. O ty kupa ty! Mendo. Co? Nie mam drugiego levela, bo się chyba rąbło. Tak, tylko rąbło. Okej. Siła. Zręczność, zręczność, odporność, żywotność, ciężko. To. Dobrze, teraz jest ładnie. Mam na ósemce, więc okej. Dobrze, opowiem wam. Czekajcie. Dobra, to można sprzedać, więc to jest bardzo dobrze. Dobrze, powiem wam kiedyś taką historię, co miałem. Normalnie sobie idę. Normalnie, pamiętacie tego vloga, tego przed jakimś tam budynkiem, nie? Przed płotem takim. Byłem wtedy z tym czarnym Peterem na lajcie, nie? Jakiś nienormalny. Naprawdę. I tak. <clears throat> I normalnie, idę sobie normalnie z nim tutaj. Nagrywamy to, nie? Spokojnie, spokojnie. Patrzymy. A tam menel. No na serio, tam menel. <laughs> Z tym. Z reklamówką. Nie wiem, zareklamować czy nie. No dobra, żeby było dobrze. Żeby było w oryginale. Z reklamówką z Biedronki. Idzie. Wygląda do śmietnika. O może coś tu? Do następnego. O może? Potem do takich śmietników, gdzie się segreguje takich głupi. Zaglądał do tego ze szkłem i patrzy. O może coś tu? I on na pewno myślał, że tam coś znajdzie, nie? Ze szkło, to coś tam znajdzie. Ale dobra, idzie dalej, idzie dalej, patrzy. O może tam? Nie ma. A może? A może? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nic nie wiem. Patrzę dalej i idę sobie. Idę sobie, kurde, mówi. Pewnie sobie pomyślał, a kurna, nie ma nic do jedzenia, co ja kurna jestem. To nagle patrzę, patrzę, przyglądam się, nie, mówię, no nie, no to nie, no nie. No nic, to nie może być to, no ale pisał mu na plecach, koniec czekania na misję. Naprawdę?
To miało być trudne. Mhm, dobra. Powiedzmy, że to było strasznie trudne. Dobra. Dobrze, teraz zbrojownia, zbrojownia i teraz tak, wyposażenie, teraz to mogę sprzedać. Sprzedać. Okay. Ile mam hajsu? 50. Dobra. Dobra, dobra. Stoję jakby bagi, wejdźmy sobie. Mam jakiś ładny pierścień mam. Tutaj zręczność 2, zręczność 2, siła 3, zręczność 2. To ładnie wygląda. To więc to będę miał. Wytrzymałość 2, siła 2, szczęście 2. To tu kurna wszystko tak po 50? Co to kurna jest? Dobra, wyposażenie. Wyposaż. Dobra. Okej. Dobra, karta. Dobra, to jest coś takiego wymyślonego, patrzcie. Idę sobie przez las, patrzę, nagle ktoś w gówno w las. Potem idę dalej, patrzę, a tam stoi taki mój mały chłopak. Patrzy się na mnie, jakby, jak zboczeniec. Patrzy się, patrzy się, ja se uciekam, on biegnie za mną. Chowa się, ja się chowam za drzewo, on biegnie cały czas do przodu. Ja się chowam, szybko się chowam, on mnie nie widzi, biegnie do przodu, myśli, że pobiegłem dalej. Biorę kijo, biorę kijo, biorę kijo i to jest to. Rzucam w niego, on. On się żeni z KamilNaLajcie. Chciał się... Podobno to dziecko zawsze jak się chodzi do lasu, on zawsze powraca. Ale słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. I one zawsze goni za chłopakami. Tak. W swoim wieku. Wtedy w swoim wieku.
A, po pierwsze, jak gonisz się w swoim wieku, to jak złapie, to nie ma to bierze cię do swojej wioski, gdzie są inne takie chłopaki. To są geje. O, jak to jest gej, to oni się chcą ożenić, prawda? No. A jak się ożeni, oni mają taki organizm. Nie powiem tego. Nie powiem, nie powiem, bo będzie usunięty film. Wolę nie. Jakby ktoś nie wiedział, co jestem chory. Strasznie chory, OMG. Chciałabym, to bym się prawie pożygał. Ojej. Ja nic nie jem normalnie. Aha, czyli po lewej stronie jest straszny, po prawej w ogóle. Aha. Albo tutaj śpi, po lewej, a po prawej wstaje. Albo po prawej napierdala w czesa. <laughs> Okej. Dobra, to chyba będzie... Wywal mu! No nie. To, ale przynajmniej na hita go wziął. Łóż w dupę, ile doświadczenia, pokaż mi. No w końcu, w końcu, w końcu, w końcu. Dobrze. Ty, masz ile mniej? O, Playboy. <laughs> Nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem. O. Skurwa, co masz? Na serio. No to ja nie mogę tego znaleźć. No dobra. Za mały level. Zbrojownia. Opie. No, no nie. 20 mi. Zręczność 3. A to jest lepsze. Bo zręczność. A zręczność to albo blok, albo unik. W jego przypadku to jest unik, znaczy blok.
20. To ma zaś lędrynkę. O! No zaś ono. Dziękuję, dziękuję. 3 minuty. Oj, dużo doświadczenia, okej. Jeśli ktoś nie wie, jak to na przykład grzybki zdobywać, to proszę bardzo. Proszę bardzo, już wam pokazuję. Więcej opcji płatności wchodzimy. Tak, tutaj wam pokażę. Dobrze, i teraz tak, gratis, Fiber, kupon, PayPal, jeszcze tam można różne, różne rzeczy robić. Też można przez telefon. Nie, co to jest przez telefon. Masz dupę, aż tyle. Ja umpnęło chyba. A okej. No, tak. I tak to wygląda. To jest tajda. Nie wie ktoś, co to jest tajda? Proszę cię bardzo. Mućka. Zwykła mućka, ale przyjemnie się musisz wędrować z buta. Ale przynajmniej nie musisz wędrować z buta, nie. Co to miało mnie? Ja, nie. Dobrze. Czas wędrówki 10%, okres wynajmu 14 dni. Co znaczy te 10%? O 10% szybciej się idzie. To zobaczmy sobie tak tutaj, o, to jest następny koń. Dumny rumak dla dumnego śmiałka. Jest się na czym pokazać. Tak. Czas wędrówki plus 20, minus 25, 20%, okres wynajmu 14 dni. Następny. Żaden ten potulny kociak, ale dziki tygrys błękitny. Tak. Żaden tam, no. Tygrys. Fajny, fajny. Czas wędrówki minus 30%, okres wynajmu 14 dni. No. I tu już jest coś dobrego. Nasiadający gryfosmoka zyska sobie szacunek i zazdrosne spojrzenie. Czas wędrówki minus 50%, to jest dużo, dużo. Masz na przykład godzinę, to masz 30 minut. No, to jest dużo. Jak się ma jakiś długi, tak? Srebro, okres wynajmu. Proszę bardzo.
Plus 0 złota, ale 60 srebra zawsze jest plus. Ok. Dalej. Dosiadający, coś tam jest na... To jest zadanie ukończone. Okres wynajmu na 14 dni. Za 25 grzybków jest też drogo. O kurna. O. Grzybola dostałem w końcu, aleluja, no. Dobrze. Ksiądz się buje z ananasem. Mhm. Aha. Mhm. Wyposaż. Wyposaż. Jesteśmy teraz koksy. Hehe, nie żartowałem. Dobra. Ile mam? Wow. Nie tak mało. Cześć. No cześć. Dobra. Więc jeśli ci się spodobał ten odcinek, tak jak wcześniej mówiłem, łapka w górę. Komentarz, czy chcecie, czy nie. Nie spodobał się, łapka w górę, komentarz, czy chcecie, czy nie. I oczywiście nie za bardzo wam się spodobał, albo bardzo wam się spodobał. Oczywiście łapka w górę. Komentarz, czy chcecie to serię, czy nie. Więc to tyle w tym odcinku. Cześć! <laughs>